Słuchajcie, drodzy widzowie, czy jest to koniec Austin? No właśnie, musimy sobie porozmawiać o kilku ważnych rzeczach. Aktualnie kapsułki mają dużo większe R O I niżeli w Paryżu. Co to jest w ogóle R O I? Return on Investment, czyli nic innego jak w zasadzie zwrot z inwestycji. W tym wypadku polega na tym, że jeżeli otwieracie kapsułkę i widzicie, że sto trzydzieści procent R O I występuje, no to powinniście wyjść na plus. Tak, kupując kapsułkę za dziewięćdziesiąt pięć groszy, jak tutaj widzicie, i otwierając ją, powinniście wyjść w pewnym momencie na plus. Czy jest to dobre? Nie, to jest tragiczne wręcz bym powiedział. Dlaczego to jest tragiczne i nie jest to dobre? Dlatego, że jeżeli wychodzimy z takiego założenia, że coś takiego się dzieje, to ludzie będą tak, kupowali w zasadzie kapsułki za dziewięćdziesiąt pięć groszy, otwierali je, sprzedawali wszystkie holo i w zasadzie robili tą taktykę do momentu, kiedy nie przestanie im przynosić zarobku. Więc idąc tą logiką, może być sytuacja powtórkowa z Paryża. Co prawda w Paryżu, wiecie, było mega, mega, mega dużo ilość osób, była mega, mega duża ilość osób, ale również było wysokie R O I przez dwa dni. Tutaj te wysokie R O I występuje niestety już przez trzy cztery dni. Jak wejdziecie sobie tutaj w zasadzie we wlepki i poklikacie sobie dosłownie wszystkie, to będziecie w stanie zaobserwować ogromne ilości buy orderów na holo. Naprawdę ciężko było zaobserwować coś takiego poza Paryżem. W sensie, żadne z poprzednich eventów nie miały jeszcze aż tak zawalonych buy orderów poza Paryżem. Dosłownie, panie i panowie, co tutaj się w ogóle dzieje? Czy jest to według mnie normalne? Nie. Czy to dobrze dla Austin, dla inwestorów potencjalnych Austin? Nie, to jest wręcz przeciwnie. Może być znowu sytuacja, że w zasadzie promocja się zakończy, a wlepki nie będą szły w górę, tylko wlepki będą szły w dół ze względu na to, że ludzie będą po prostu chcieli je wyprzedać i pójść w coś innego. No i w sumie przez to, że tych wlepek może być bardzo dużo. Czy jesteśmy w połowie promocji? Jeszcze wydaje mi się, że nie jesteśmy w połowie. Wydaje mi się również, że może być tutaj ciężka sytuacja, więc trzeba to bacznie obserwować. Pamiętajcie, im mniejsze R O I, tym lepiej dla nas, dla inwestorów podczas promocji. Im większe byłoby R O I po promocji, tym lepiej by było, bo po prostu ludzie by musieli kupować te kapsułki. Jeszcze sobie zmienimy na C S Float i nawet na C S Floacie są ogromne procenty R O I. Panie i panowie, nie wiem, czy to będzie dobre, nie wiem, czy to w sumie wyjdzie, jak to wyjdzie, ale wiem jeszcze jedno i chciałbym wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Wchodząc sobie na Challengersów, wchodząc sobie na poszczególne autografy, jesteśmy w stanie zaobserwować Niko. Niko tutaj był na, za pięćdziesiąt cztery złote, co nie? Dobra, przepraszam, to sobie flocik. Niko był tutaj za pięćdziesiąt cztery złote. A aktualnie Niko z Austin poleciał sobie na dwieście złotych i się sprzedał za ile? Się sprzedał za osiemdziesiąt cztery. Dlaczego? Nie wiem, lecz się domyślam. Możecie w sumie dać znać w komentarzu, czy wiecie, dlaczego tak Niko poleciał. I to też trzeba będzie sobie na przestrzeni najbliższych tygodni poruszyć temat autografów, bo w Austin są bardzo ciekawe autografy niektóre. Podsumowując cały ten materiał, to jest powód, dlaczego nie zainwestuję wstępnie jeszcze w Austin, a w zasadzie doinwestuję, bo jak już macie, jeżeli mielibyście rangi wspierające New Player, to byście wiedzieli, że coś tam już sobie wrzuciłem i fajnie to wygląda. Przy okazji właśnie polecam wesprzeć ten kanał, macie masę dodatkowych materiałów dla rang wspierających oraz często gęsto siedzimy sobie na Discordzie i rozmawiamy pod względem inwestycji, czy to chociażby gierki, albo gramy w zasadzie w jakieś różne ciekawe gierki.
No w tym nawet C S a, no można powiedzieć. Nie jest ciekawą gierką, ale w niego można też pograć. No i co? No i fajnie, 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 że mamy taką wiedzę, tak szczerze, co nie? Dajcie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie. Zapraszam również na C S Floata z mojego refa w przypiętym komentarzu, jak i w zasadzie opisie. No i na Discordzika, gdzie macie konkursik na dwadzieścia P S F kart w postaci eventu promocyjnego, gdzie wystarczy, że strzelicie dokładną ilość dni promocji. Miłego dnia wam życzę. Pamiętajcie, że nie możecie powtarzać innych wiadomości, w sensie jak to jest sześćdziesiąt siedem, to już nie możecie tego powtórzyć. Pamiętajcie, że musicie mieć zostawione komentarze i łapeczki pod materiałami. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.